Moi drodzy, musicie mi wybaczyć, ale jeszcze przez parę nagrań będzie po prostu trochę z oświetleniem nieciekawie i mam nadzieję, że tym razem po ostatnim nagraniu nie będzie tutaj jakichś blisków, blików, nie będzie maluję olejem, wiadomo, to jest bardziej lśniąca, te płaszczyzny, te faktury będą bardziej śniły, będą bardziej błyszczące. Natomiast no tak to jest, że jeszcze się skaleczyłem. Witam Was, to ja Adam Razik, jesteście na kanale Malowaniu Krok po Kroku. Maluję teraz abstrakcję już z numerem 16. I jakby zatytułowałem ten cykl odcinków, ten cykl nagrań, będzie to takie doświadczenie wyobraźni, czyli to, co ten obraz, który mi chodził gdzieś tam w głowie, zafunkcjonował, który chcę przelać na płótno, przetransponować, go odwzorować na płótnie, to właśnie chcę go, że tak powiem, pokazać, jak się z tym będę zmagał, jak będę to robił tu na waszych oczach. Pierwsze, mam za sobą pierwsze nagranie. Jeszcze was przepraszam, bo w ogóle mi pierwszy raz się zdarzyło też wszystko pierwszy raz teraz przy tych moich opowiadaniach, że bateria mi siadła po prostu. Nie sprawdziłem, że bateria była prawie wyładowana i tak to wyglądało, jak wyglądało. Troszeczkę nie wiem, czy to dobrze wygląda w tym. Nie odbijało się, ale to tak mam słabe dosyć światło teraz, no ale trudno. Teraz popatrzcie, co robię. Znowu wracam do tego mojego pędzelka. Akurat ten jest jakiś nietypowy, nie ten. Zbyt ślad zostawia szeroki. Gdzieś tych cienkich pędzli sobie rozstawiłem sobie w pracowni teraz, moi drodzy, mam teraz dwa stanowiska. W ogóle to jestem przed zmianami, chcę tutaj sobie przestawić, w ogóle zrobić ten kąt inaczej, taki do nagrań, do prowadzenia kanału, a drugi mam kąt taki, którym na bieżąco maluję obrazy, które na <coughs> zamówienie, przepraszam. Także teraz tu maluję olejne, tam maluję akrylowe, które na końcu wam pokażę. Przepraszam was, że nie wszystko, no nie jestem w stanie pokazać tego. Maluję codziennie po parę obrazów, znaczy nie, żebym tak po parę obrazów skończył, bo to byłoby zbyt piękne. Chciałbym może kiedyś do takiego dojść etapu i do takiego stanu i miejsca w swojej karierze, w swoim doświadczeniu tego malarstwa, żeby tak móc sobie, nie wiem, godzinka, myk, jeden obraz, godzinka druga, myk, drugi obraz. Zmywam tylko paletę, myję pędzle, wyciskam nowe farby i następny obraz. To by było super, nie? Ale to tak nie, to nie jest tak do końca, nie jest tak takie piękne i nie takie proste. Teraz Dlatego tam maluję akrylami, tutaj teraz maluję olejem i tak będę sobie tutaj z wami wam pokazywał. Mówię, te obrazy, które tam powstają, te akrylowe. Tutaj też będę wracał. Teraz będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo. Będziecie mieli mnie dość i nie wiem, jeżeli nie będziecie oglądać mnie, kurczę, no. <laughs> Jeszcze oparłem koszulę sobie wywróciłem, ale czad. No nic, ech. No trudno, takie jest życie artysty, czy malarza. <laughs> No. Coś mi tu... To jest taki znak od opatrzności, od losu, że tu, mówi mi tu, Adaś, tu masz na pędzlu farbę, którą tutaj należałoby wykorzystać. No i tak teraz robię. Słuchajcie, tak to jest. Przepraszam Was znowu za mój chaotyzm, moją chaotyczność. Kurczę, nie wiem, światło jest kiepskie. Nie wiem, jak to będzie wyglądało u Was. Napiszcie mi, kurczę, jutro na pewno muszę to zmienić i to zrobię, bo tak nie może być, żeby przy takim świetle malować. W następnym, teraz już zacząłem, to już muszę teraz skończyć to nagranie, ale coś muszę tutaj zmienić, żeby to tak nie wyglądało. Słuchajcie, jak powiedziałem, w tym obrazie buduję obraz, buduję takie detale, szczególiki. Ja teraz przy takim abstrakcyjnym obrazie, wiadomo, przy obrazie realistycznym, no to musisz sobie znaleźć tutaj w tym obrazku te wszystkie proporcje, wszystkie tam jakieś odniesienia do rzeczywistości. Czyli tutaj jak jest tam, maluję, nie wiem, jakiś tam architekturę, to domek taki, proporcjach tu taki, tu coś tam. A tutaj teraz obraz byłby zbyt mało interesujący, gdybym to tylko takie płaszczyzna, jeden kolor, drugi, trzeci i tam ewentualnie czwarty i później w tym. Nie, tutaj, wiecie, tutaj musi się coś dać, tu musi być zabawa tym tworzywem malarskim, tu musi być plama malarska, tu musi być, jak mówił mój ten nauczyciel plastyki w szkole podstawowej, plama malarska tu musi być, moi drodzy, tu musi być działanie takie, żeby tutaj, wiecie, widz stanął przed tym. Po pierwsze, to ja muszę być zaskoczony tym efektem, który tu się pokaże, bo podczas drogi, tak jak wam opowiadałem, mogą się zdarzyć różne historie. Ty nie wiesz, ja sam nie wiem, jak ten obraz będzie wyglądał w efekcie końcowym. Na razie mam pewien zamysł, pewną wizję odnalezioną czy kołaczącą w wyobraźni, która domaga się tutaj urzeczywistnienia, tutaj urealnienia, że tak powiem, na tym obrazie. Natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie, jaki będzie efekt, co mi się z tego uda i w ogóle o co tu chodzi, tak? O co chodzi? I tutaj będzie, teraz wezmę zaraz szerszy pędzel, ten bardzo dobry jest, ok, zostawię go tutaj. Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć takiego, że przy okazji tego malowania, żebym... Aha, oczywiście wezmę szpachlę, bo to będzie prostsze i będzie się tu działo od razu. Nie można tego zrobić takiego efektu przy malowaniu takimi farbami olejnymi, właśnie jakbym tutaj teraz sobie bym malował klasycznie obraz olejny, to teraz musiałbym ten obraz zostawić na 2-3 dni, aż ta pierwsza warstwa, ona nie jest, że tak powiem, w niektórych miejscach już nie jest, bo położyłem szpachlą, ale w niektórych jest jeszcze bardzo nie gruba, cieniutka. I mógłbym sobie ten obrazek tam przeschnąć i po 2 dniach mógłbym się do niego zabrać z ochotą i go kontynuować pracę nad nim. Natomiast w tym stanie, w którym teraz jest, nie mógłbym takich efektów szybkich udać. Chcę ten obraz szybko namalować, dlatego maluję szpachlą, bo to mi pozwoli na to, żeby sobie tutaj pewne historie kłaść bez żadnych obaw, że tutaj nie uzyskam takiego efektu, jaki chcę. No po prostu fakturą to nadrobię i fakturą wymuszę, że tak powiem, na tym zmianę. O, i fajne maźnięcie przed tego i tutaj coś podkreślę tym, będzie fajnie, będzie się działo. Nie będzie ta plama taka oczywista i jednolita, jednorodna. <clears throat> Tu chcę też z tej takiej, tego kurczę, nie mam gdzie tego oprzeć ręki nawet, boję się, że to będę zaraz farbę ciągnąc to po tym, to na pewno będzie, już sobie też wybrudziłem. Właśnie to jest teraz zmaganie się z tą materią i takie, o, tu już ręka brudna, tu te ściereczki, te szmateczki, mam tutaj jedną wytrę grubiej, farbę na szmatce, później nie wiem, nie sprawdzam, Szmaty nie są czyste, znaczy w sensie takim. No i później cały jestem upaprany, także jeżeli malujecie olejem, czy tym razem, tym szczególnie olejem, to widzicie, teraz mam koszulę wybrudzoną i ona się nadaje, żeby tam ją przeprać, trzeba będzie i do następnego nagrania już będę musiał to zrobić i już wystąpić w czym innym, ale żeby dbać o wasze te ubiory, <laughs> stroje, to lepiej takich rzeczy nie róbcie. Chciałem zrobić teraz taką zieleń fajną, bo tutaj pobawić się z tym. Generalnie nie chciałbym, chciałbym zostać w tych tonacjach, które tutaj już mam ustalone, ale też chciałem zrobić tak, żeby ten obraz... To takie rozmazania. Będą miejsca właśnie, gdzie będzie takie rozmazane, będą tylko te płaszczyzny, a będą takie miejsca, gdzie będzie tak grubo, intensywnie i tak, tak powiem, tak będzie malowane, o, fakturowo. A będzie też tak, że będzie przetarte. Te efekty mi się podobają. To jest właśnie fajne w tym. Widać tą materię, widać tę taką szklistość tej farby. Tego w tym, nie ma tego w akrylu. Właśnie o to mi chodzi, że bardzo lubię olejne malowanie, że to niektórych rzeczy takich oczywistych nie zrobisz tego po prostu. Nie zrobimy tego malując akrylem. Choćbyśmy nie wiem co robili. Naprawdę. Teraz zrobiłem coś bardzo... Jak zauważyliście, to sobie teraz bawię się kolorem i będę... O, będę to... Kurczę. No dobra, zobaczymy. Będę tutaj to... Ten kolor próbował odnajdywać w tych płaszczyznach. I po prostu to co tam gdzieś tam się... W wyobraźni nie mam tego, tych plam tak poukładanych, nie? Ogólnie mam obraz tego, że ten podział sam gdzieś tam w wyobraźni zafunkcjonował, sama kolorystyka, a teraz te szczegóły, to już jest tam, mówię, takie zmaganie z materią malarską i tego, jak ja to interpretuję, tak? Tu są fajne kontrasty, fajne te, ale dobra, pomalutku. Pomalutku, panie Adamie, tu troszeczkę rozjaśnie, troszeczkę zmieniam No, paleta moja wygląda teraz już tak. Widzicie? Porozcierane. Zupełnie inaczej ta farba się zachowuje na palecie. Inny to jest inny rodzaj materii tej malarskiej. O, tutaj taką, ta zieleń musi być cieplejsza przy tych oranżach, tych pomarańczowych, przed tych, no. Kurczę, fajny tu był ślad tym ciemnym, muszę to powtórzyć. Muszę wrócić do tego. No, też jest fajne, jasne takie, taki ten z tej rodzinki. Dobra, w takim razie wchodzę w te ciemne kolory. Tu prawie czarny jest. Zieleń taka z czernią. I tu chciałem to zrobić, co mi tutaj się zagubiło poprzez ostatnie pociągnięcia. O, fajny ślad. Dobra. Takie rozmazanie szpachlą to ona też tylko w niektórych tych łapie. Popatrzcie, co tu się fajnego robi. Zaraz tutaj wzmocnię te. No już tu jest fajnie. Tu teraz wycierać trzeba szpachelkę. I mam tu jakąś biel. Coś jasnego, żółte już straciłem żółć, żółć, żółć. Troszeczkę żółtej takiej cytrynowej tu wyduszę. Tu tej bieli. I tu już widzę, gdzie mogę te akcenty takie zastosować. Tu, z tą bielą. Tylko żeby sobie nie zabrudzić. Żeby paletę obracać. No już sobie zabrudziłem. Kurczę, tego właśnie nie lubię. Jeszcze raz trzeba wytrzeć. Widzicie, żółtą sobie mieszałem i zabrudziłem zielenią, która była gdzieś w sąsiedztwie. I właśnie to jest to. W akrylu to jeszcze sam szybciej to wysycha, można sobie przetrzeć. Albo, a tutaj no, przy następnym nagraniu już muszę zmienić paletę. Już nie mam miejsc na palecie, gdzie mogę czysty kolor namieszać. Dlatego to jest takie istotne, żeby mieć dostęp do czystych barw. I jak już ta paleta powinna być jak największa. Te palety olejne to mówię, niektóre farby jeszcze mam sprzed tam miesiąca, które malowałem, nie przyschnięte, nie zasnięte. No trzeba po prostu wymieniać jak najczęściej. No i tyle, co tu dużo gadać. No teraz też tej bieli muszę tak zrobić, znowu tej zieleni, gdzieś tam się ta zieleń pojawiła i no ale okej, mam w miarę rozbieloną tą żółć. Takie żółteczko sobie rozbieliłem. Mam takie. I tu chciałem to zaznaczyć na tych, o, na tych miejscach.
I to całe złamanie, kurczę. Aż się boję. O, i te maźnięcia takie. Znaczy nie chciałbym, żeby to tak grubo zostało, bo później będzie to długo schło. No niech tam schnie, dobra, nie ma sprawy. I tu jeszcze bieli i może mi się to uda na tym kawałku zrobić i ten efekt uzyskać. I tu, tu, tu. No tu, no, ona tu musi się znaleźć, ta biel, ten jasny. A, dobrze. Niech to tak. No i przypadkowe te ślady, ale to właśnie tak ma być, no. Taki był zamysł. Może to rozetrę bardziej. Kurczę. Ech. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Dobra, zmieniam kolor. No to zrobię tam na górze ten. O, ten. O, to powinno aż w czerwień taką wchodzić, taki prawie że pomarańczowy, ciemniutki. I tu ta płaszczyzna musi być czysta. O. Kurczę, już się brudzi, już się brudzi. Dobrze. Okej. Jeszcze wezmę żółtej. Dobra, teraz wchodzę w te ciemne klimaty i kończę ten, że tak powiem, część. Dobrze, jeszcze parę takich, póki mam ten kolor. To też chciałem na tym parę takich akcentów użyć. Nawet bardzo jasnych. Trudne to życie artysty <laughs> czy malarza. Stękam tu, męczę się, moi drodzy. Ale ten obraz przejdzie do historii malarstwa polskiego jako abstrakcja Z wnętrza Adama Razika. Abstrakcja z jego wnętrza, które... Wow, jak fajnie. I tutaj się zakończyło na tym. Przypadkowy gest, przypadkowy ruch. Niech to trwa, niech to trwa, chwilę trwa. I zmienię kierunek. Dobrze. Przy krawędzi. A my tu, tu, tu. Biały, biały. No, powiedzmy. Teraz już jest po prostu... Jestem, że tak powiem, w transie. Jestem w... O. I ten kolor, który tu będzie się z tego... Wow, wow, wow. Czad, czad. Jestem zadowolony. Będzie fajny obraz. Moi drodzy, nie wiem, czy to zauważyliście. O, tu nie tak. Oj, Adamie, tutaj trzeba zwrócić uwagę, bo te historie, to one są z tej bajki, z tej płaszczyzny, tego planu. O, ale ona tu wynika z... Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj niektóre miejsca przecieram, wycieram, widzicie? A niektóre wzmacniam. Ok, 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 ok. Dobra. No i teraz jakbym to postawił, tak jak chciałem na tym, on będzie bardziej, że tak powiem, lepiej wyglądał w pionie niż w poziomie. Jak tam z czasem? Zaraz będzie się kończył ten odcinek, to nagranie, ale jeszcze tutaj parę rzeczy zrobię. Teraz mam tu sposobność poszaleć, ale to nie jest to, co chciałem. Bo tutaj ta zieleń jest. Okej, roztarłem. Ech, gdzie ta zieleń, gdzie ta zieleń? Szukam zieleni. Oho. Tu mi mówi też stoper, że się znowu bateria rozładowuje i tak ciągle coś nie tak. Tu jest brudno, za brudno. Tutaj fajne, tak, coś takiego zrobię. Jeszcze jeden filmik zrobię, żeby to fajnie Zakończyć to zmaganie na tym etapie takiego bardzo mokrego obrazu. I pewnie następne już będą... Ach, był fajny ślad. O, teraz może zostawię już to. Przy następnym nagraniu zacznę od czerni, od tego rysunku, żeby to powielić. Nie powielić, tylko żeby ten rysunek wydobyć. Bardzo fajne są miejsca i efekty.